Panie Marszałku, Wysoka Izbo, to, co w tej chwili obserwujemy w telewizji polskiej, to jest dokładanie jednych nielegalnych działań na kolejne, na inne nielegalne działania.
Nie, to jest wniosek formalny.
Według tej uchwały, tak, panie marszałku, ja składam wniosek formalny o to, żeby wprowadzić przerwę w obradach w celu zwołania konwentu seniorów i dołączenia do porządku obrad informacji ministra kultury o podstawach prawnych zajęcia TVP. Dlatego że według tego, co sami uchwaliliście państwo wczoraj, to, co dzisiaj się odbyło, czyli powołanie przez ministra kultury nowych władz TVP, odbywa się po prostu nielegalnie. Mieliście pretensje do PiSu i słuszne pretensje, że nielegalnie, bez Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, pozakonstytucyjnie powoływał stare władze TVP, a teraz tak samo jak oni w drodze pozakonstytucyjnej, nielegalnej, powołujecie jednostronną decyzją ministra kultury nielegalne władze. Wnoszę o przerwę i odebranie przez Sejm informacji od ministra kultury, jakim prawem to robi.
Dziękuję, panie pośle. Pan Janusz Kowalski z Prawa i Sprawiedliwości. Zapraszam, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, chciałbym zapytać, co pan tu robi? Bo moim zdaniem pana miejsce i zdaniem wszystkich posłów, którzy bronią poturbowanej pani poseł Joanny Borowiak, jest na ulicy Woronicza, gdzie została naruszona nietykalność cielesna kobiety.
Siedzę.
Pani poseł, i tak właśnie traktujecie prawa kobiet. Klaszczecie, kiedy wasza koleżanka, pani poseł, została poturbowana. Szanowny panie marszałku, apeluję o to, aby bronił pan majestatu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i aby pojechał pan na ulicę Woronicza wyjaśnić sprawę i bronić pani poseł Joanny Borowiak, która została poturbowana.
Dobrze, ja tylko odniosę się do tego, co powiedział przed chwilą pan poseł Kowalski. Panie pośle Kowalski, przyjmuję wiadomość o naruszeniu nietykalności cielesnej pani poseł z największym przejęciem. Za chwilę sprawdzę, co się wydarzyło. Zapytam o to służby. Jeżeli takie zdarzenie miało miejsce, to trzeba sobie powiedzieć jasno, że nigdy miejsca mieć nie powinno. I co do tego nikt z nas na tej sali nie powinien mieć żadnych wątpliwości. Proszę więc mi pozwolić, że zasięgnę informacji w tej sprawie i zapewniam pana, że zrobię to dużo skuteczniej z tego miejsca, niż dołączając się do protestu posłów, którzy powinni się w tej chwili znajdować na sali sejmowej i brać udział w pracach Izby, a nie znajdować się w innych budynkach, gdzie siedziba parlamentu ustanowiona nie została. Pan poseł Zembaczyński ma wniosek przeciwny, bardzo proszę. Tylko do którego wniosku, bo były już dwa wnioski. Do tego wniosku. Bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, szanowne osoby poselskie. Ja z wnioskiem przeciwnym do wypowiedzi posła Kowalskiego. To jest niedorzeczne, żeby powoływać się tutaj na prawa kobiet i na ich nietykalność, będąc z obozu politycznego, który kobiety pałował, który kobiety pozbawił praw i który również podnosi Na kobiety rękę, między innymi poprzez to, że nigdy nie doprowadził do uchwalenia aktów prawnych chroniących ich nietykalność. Ale idąc dalej tym tropem, mój wniosek przeciwny jest również w stosunku do tego bełkotu pana posła Kowalskiego, który odnosi się do TV PiS. To właśnie upada teraz reżim spin dyktatury Kaczyńskiego i to, co robicie tam na miejscu, tylko utwierdza nas w przekonaniu, że postępujecie nielegalnie, że koniec nadawania tego ścieku z TVP Info jest wielkim świętem demokracji, jest pokazaniem, że nasze zobowiązania doprowadzamy do końca i że minister Sienkiewicz jest tutaj arcyskuteczny. Wielkie gratulacje dla Polaków, nie musicie już tego ścieku oglądać. Dziękuję bardzo.
Przez ponad 2 lata minionej kadencji, warto to przypomnieć wszystkim widzom, Telewizja Polska nie zaprosiła do ani jednego programu, ani jednego przedstawiciela Konfederacji. Przez 2 lata oszukiwaliście widzów Telewizji Polskiej, że Konfederacja nie istnieje. I czego teraz bronicie tak zaciekle? Bronicie tego bezczelnego oszukiwania Polaków za ich własne pieniądze. Co ciekawe, byliśmy jedyną formacją parlamentarną, która nie była zapraszana do Telewizji Polskiej. Wy oczywiście też nie byliście traktowani uczciwie, ale byliśmy jedyną i nie usłyszałem ani razu, żeby ktoś z ówczesnej opozycji, a obecnej koalicji rządzącej bronił czy wstawił się za tym, że Telewizja Polska powinna jednak Konfederację zapraszać. Dlatego ja osobiście nie mam złudzeń, że nowa telewizja publiczna TVP Info będzie nową rządową telewizją propagandową. Mam nadzieję, że się mylę. Myślę jednak, że najrozsądniej byłoby TVP Info po prostu zlikwidować za duże pieniądze, które można przeznaczyć na rzecz Polaków. Dziękuję bardzo.
A wniosek? No cóż, nie podsumujemy tej wypowiedzi wnioskiem. Wniosek chce zgłosić też pan poseł Mariusz Błaszczak, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Tak, dziękuję. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, ja zwracam się do pana marszałka z wnioskiem o przerwanie posiedzenia Sejmu i przedstawienie informacji na temat okoliczności, w których naruszona została nietykalność osobista pani poseł Joanny Borowiak. Otóż pani poseł wykonywała swoje obowiązki poselskie na podstawie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora, przeprowadzała interwencję poselską i została bestialsko zaatakowana. A więc, panie marszałku, do pana obowiązków jako marszałka Sejmu należy także wyjaśnianie tego rodzaju spraw. W związku z tym, tak jak powiedziałem, na piśmie zwracam się do pana marszałka w tej sprawie.
Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, do pana obowiązków należy obecność i czynny udział w posiedzeniach Sejmu oraz organów Sejmu, do których został pan wybrany, a w szczególności udział w głosowaniach podczas posiedzeń Sejmu i w komisjach sejmowych.
Panie marszałku, w sytuacji, w której mamy sceny niczym sprzed 42 lat, zajęcia przez przez pułkownika w stanie spoczynku Telewizji Polskiej.
To tyle. Panie pośle.
Interwencja poselska jest jak najbardziej uzasadniona. Zresztą to jest wielki skandal, jak to siłowo przeprowadzany jest zamach na telewizję publiczną.
Ale
To jest sprzeczne z zasadami demokracji, praworządności.
proszę o ciszę.
To jest działanie sprzeczne z prawem.
Dlatego zacytowałem na początku ten przepis regulaminu, żeby wyjaśnić, że ta kwestia była już dyskutowana podczas pana nieobecności. Tę kwestię podniósł pan poseł Janusz Kowalski. Podniósł ją w sposób zasadny. Nie może być, i stwierdziłem to bardzo jasno, dopuszczalne naruszanie nietykalności cielesnej posła. Niedopuszczalne to jest pod żadnym względem.
Doszło do takiego zdarzenia.
Dlatego też od razu informuję, co już, jeszcze uprzedzając państwa pismo, po ustnym zawiadomieniu o tej sprawie pana posła Kowalskiego zostało zrobione. Poleciłem ministrowi Jackowi Cichockiemu, który już to polecenie wykonał, za pośrednictwem komendanta Straży Marszałkowskiej zwrócić się do komendanta stołecznego policji, co uczynił, o pełny raport na ręce marszałka Sejmu w tej sprawie. Będę informował państwa na bieżąco o wszystkich informacjach, jakie w tej kwestii zostaną przeze mnie powzięte, bo sprawę traktuję niezwykle poważnie.
Oczekuję niezwłocznego podjęcia działań i zapoznania Wysokiej Izby z raportem, o którym mówił pan marszałek.
Tak będzie, panie pośle, do tego się zobowiązałem.
Dziękuję.
Pan poseł Rutnicki? Sprostowanie, wniosek, wniosek przeciwny do wniosku. Bardzo proszę.
Z wnioskiem przeciwnym, panie marszałku, Wysoka Izbo. Przed chwilą widzieliśmy tutaj wystąpienie pana posła Błaszczaka, a jest tutaj na sali pani minister Barbara Nowacka, pałowana przez policję. Używano wtedy gazu. Gdzie wtedy byliście? Gdzie było wasze oburzenie, szanowni państwo?
Panie pośle, ale teraz
Taka jest prawda o nas, szanowni państwo. Oczywiście, że poseł powinien nie być, nie powinien być tknięty, to jest rzecz oczywista, ale wszyscy pamiętamy, szanowni państwo, wasze haniebne działania przy użyciu gazu i pały.
mamy, panie pośle Rutnicki. Bardzo proszę państwa o spokój. Panie pośle Rutnicki, bardzo proszę o zakończenie wystąpienia.
Taka jest prawda, w taki sposób traktowaliście kobiety.
Nie rozmawiamy tutaj o historii, rozmawiamy o sytuacji, która miała dzisiaj miejsce w związku z panią poseł Borowiak. I to ta sytuacja będzie przez nas rozpoznawana i wyjaśniana. Pan, panie pośle? Proszę bardzo, ale szybko i krótko, bo dzieją się rzeczy poważne, chcemy je w spokojny sposób wyjaśnić.
Oczywiście, panie marszałku, bardzo dziękuję, panie marszałku, żeby uspokoić emocje, to rzeczywiście, panie przewodniczący, decyzja w tej sprawie została podjęta. Nie było pana rzeczywiście podczas momentu, w którym pan marszałek o tych decyzjach informował. I chcę z tej mównicy bardzo wyraźnie zaznaczyć, że to jest kolejna zmiana standardów. Pan marszałek w sytuacji, w której doszło do tego typu wydarzeń, nie wahając się, podjął odpowiednie działania. I chcę tutaj, kierując na ręce pana przewodniczącego te słowa, zapewnić, że tak będzie w każdym przypadku, w odróżnieniu do tego, z czym mieliśmy do czynienia przez ostatnie 8 lat, kiedy także pan przewodniczący firmował sytuacje, które miały miejsce, w których atakowano posłów i jakoś wtedy pan przewodniczący nie wychodził, broniąc godności mandatu poselskiego.
Panie pośle. Panie pośle. Panie pośle, debaty o historii na moment zostawiamy.
Także dziękuję bardzo serdecznie.
Skupiamy się... W jakim trybie, panie pośle? Nie, dlatego że to nie był wniosek, więc nie ma do czego złożyć wniosku, panie pośle, a przedstawiciel państwa klubu z wnioskiem formalnym już występował. Wie pan poseł, jak zawsze chętnie udzielam głosu panu, natomiast nie dopuszczę do dalszych dyskusji historycznych w tej sprawie.
Nie, nie chcę dyskusji historycznej.
Sprawa jest jasna, poważna. Jak tylko będę miał informację w sprawie tego, co spotkało panią poseł Borowiak, zawiadomię was tutaj na sali plenarnej tak szybko, jak będzie to możliwe. Proszę opuścić.
Proszę o głos
Panie pośle, nie ma trybu, w którym mógłby pan chcieć zabrać głos.
Jest.
Panie pośle, bardzo pana proszę.
Głos przeciw to jest jedno, albo w takim razie w trybie, proszę o głos w trybie formalnym.
Ale w trybie formalnym już nie, dlatego że przedstawiciel państwa formacji zabierał już głos.
No ale
Chce pan zabrać głos w trybie sprostowania?
tak, chciałem odnieść się do...
Ma pan minutę, panie pośle.
Dziękuję.
I to jest ostatnie wystąpienie, drodzy państwo, jakie w tej sprawie dopuszczamy. Kontynuujemy dalej rozpatrywanie wniosku formalnego pana posła Giertycha. Panie pośle Schreiber, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Otóż, Wysoka Izbo, mieliśmy dotąd opozycję totalną, a od dziś trzeba powiedzieć, że mamy władzę totalitarną. To, co się zdarzyło, to jest wielki skandal i wielka hańba. To, co zrobiliście w telewizji, to jest pogwałcenie wszelkich reguł prawa, to jest pogwałcenie wszelkich zasad konstytucji. Nie może uchwała Sejmu podważać znaczenia ustawy.
Sprostowanie. To nie jest sprostowanie, panie pośle.
Nie może uchwała Sejmu być sprzeczna z konstytucją. Nie można na podstawie uchwały sejmowej przejmować instytucji w państwie.
Panie pośle.
To jest hańba, która spływa na was.
Panie pośle.
I chcę powiedzieć jasno, że także pan marszałek legitymizuje te działania. Wysoka Izba zostaje postawiona w sytuacji zupełnego skandalu.
Panie pośle.
I chcę powiedzieć jedno. Za drzwiami telewizji publicznej siedzi człowiek, którego trzeba określić w roli bandyty. I bandycka klika dzisiaj próbuje...
Panie pośle, czas minął. Panie pośle, zaufałem panu, liczyłem, że będzie to sprostowanie, okazało się, że jest to oświadczenie poselskie. Panie pośle Suski, słucham.
Trwa w tej chwili zamach stanu i pan po prostu kontynuuje.
Panie pośle, głosowaliśmy już wniosek o przerwę.
Pan, panie marszałku, składał przysięgę, że będzie pan chronił, tak, że będzie pan chronił porządku prawnego w Polsce.
Pan też składał przysięgę. Tak.
Dzisiaj on jest łamany. Są napady na media publiczne i pan jest obowiązany przerwać posiedzenie Sejmu.
Nie, panie pośle.
Posłanka została poturbowana.
Wyjaśniłem, jakie kroki podjąłem w sprawie posłanki Borowiak.
Panie marszałku, pan dzisiaj zachowuje się jak marszałek Sejmu w PRL-u,
Może pan mnie obrażać dowolnymi słowami, panie pośle Suski, nie rusza mnie to.
kiedy został uchwalony przez Jaruzelskiego stan wojenny.
Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał, czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera.
Dzisiaj mamy nowego Jaruzelskiego. Nie wiem, czy on tu jest.
Mógłby pan?
Mamy nowego Jaruzelskiego, Donalda Tuska.
Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale albo panie Wojciechu.
Niech pan mnie nie dziękuje. Niech pan przestrzega konstytucji.
Proszę zająć miejsce.
Niech pan przestrzega przysięgi.
Proszę zająć miejsce. Proszę opuścić mównicę.
Pan dzisiaj łamie konstytucję.
Panie pośle Suski, proszę zająć miejsce na sali.
Dzisiaj jest łamane prawo w Polsce. Pan jest obowiązany przestrzegać prawa. Składał pan na konstytucję przyrzeczenie.
Słyszałem to, mówi pan to już czwarty raz.
Może pan i 10 razy składać informację.
Dziękuję panu bardzo. Bardzo chętnie wysłucham pana i raz dziesiąty.
Pan łamie konstytucję.
Przyjąłem pana oświadczenie do wiadomości.
Jest dyktatorem, tak jak Kitasała.
Jestem dyktatorem, jestem Jaruzelskim i te wszystkie inne rzeczy, które już słyszałem od pana posła Suskiego, zmieszczą się w moim sercu. Kontynuujemy rozpatrywanie. A pan, panie pośle przewodniczący, w jakim trybie?
Jako przewodniczący Komisji Regulaminowej w trybie regulaminowym.
Przewodniczący Komisji Regulaminowej wie, że nie ma takiego trybu, w którym mógłby teraz wystąpić. Serdecznie dziękuję, panie pośle.
Chciałem zwrócić uwagę, panie marszałku, że był złożony wniosek formalny ponad kwadrans temu,
Ale przecież ja chcę go właśnie teraz, że tak powiem, zrealizować. Sprawdzimy kworum.
Chciałem zwrócić uwagę, że to przedłużanie obrad przez posłów PiS spowodowało, że kworum jest inne niż w momencie, kiedy wniosek został składany.
To prawda, ale niestety w ten sposób potoczyły się obrady Sejmu, że możemy to kworum stwierdzić dopiero teraz. Jeżeli będziemy kontynuowali naszą dyskusję, sytuacja ulegnie kolejnej zmianie. W związku z powyższym proponuję, żebyśmy przystąpili do realizacji tego wniosku.
Chciałem zawnioskować o natychmiastowe przejście.